Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, 3 grudnia 1946 roku. Wtorek. Przykład dla drugich. Koło rodzicielskie przy drugim Państwowym Gimnazjum i Liceum Męskim w Szczecinie uruchomiło dożywianie młodzieży szkolnej. Jest to pierwsza tego rodzaju placówka na terenie szkół średnich w Szczecinie. Ponad 600 uczni korzysta ze śniadań lub podwieczorków składających się ze słodzonej kawy z mlekiem i bułeczek lub dwóch kromek chleba z serem, powidłami czy też wędliną. Może zajść pytanie, a skąd czerpie koło rodzicielskie na ten cel fundusze? I oto odpowiedź. Skromne składki miesięczne rodziców i inicjatywa zarządu koła stworzyły ten fundusz tak konieczny do tej akcji. W każdej dzielnicy powstanie żłóbek dziecięcy. Miejski Wydział Opieki Społecznej wspólnie z Robotniczym Towarzystwem Pomocy Dzieciom, Ligą Kobiet oraz Komitetem Opieki Społecznej przystąpi do tworzenia żłóbków dziecięcych we wszystkich dzielnicach Szczecina. Stworzonych będzie 18 żłóbków wyposażonych w łóżeczka z pościelą i inne urządzenia. Ze żłóbków korzystać będą przede wszystkim dzieci, których matki pracują zawodowo poza domem. 400. statek w Szczecinie przy nabrzeżu Huk kończy załadunek węgla żaglowo-motorowy statek szwedzki Elizabeth. Statkowi temu przypada zaszczyt figurowania w polskim rejestrze portowym jako 400 na wejściu do portu szczecińskiego. Nie wolno wypłacać 13. pensji ani zasiłków zimowych. Rada Ministrów zobowiązała właściwych ministrów, aby w podległych im urzędach, zakładach i przedsiębiorstwach państwowych lub samorządowych oraz instytucjach prawa publicznego nie były wypłacane pracownikom zasiłki zimowe, zarówno w formie 13. pensji, dodatków świątecznych, względnie innych dopłat mających znaczenie zasiłku specjalnego w okresie zimowym, jak i jakichkolwiek pożyczek zwrotnych lub bezzwrotnych, a posiadających ten sam charakter. Przetarg. Delegatura Ministerstwa Przemysłu na Pomorze Zachodnie w Szczecinie. Aleja Wojska Polskiego 164-166 ogłasza przetarg nieograniczony na sprzedaż dwóch krów holenderek, obie ciężarne. Oferty zalakowane bez firmy należy składać w referacie gospodarczym delegatury. Krowy oglądać można we wsi Dobra, gmina Głębokie. Obywatel Rychlik, administrator majątku.